Cześć! W dzisiejszym filmie pokażemy Wam, jak klimatyzatory przenośne radzą sobie w chłodzeniu pomieszczeń. Zmierzymy temperaturę i czas chłodzenia. Przetestujemy 4 klimatyzatory przenośne o różnych mocach. Warmtec Senja KP26W do 30 m2, Warmtec Senja KP32W do 35 m2, Warmtec Morso KP40W do 46 m2 oraz Warmtec Morso KP53W do 60 m2. Pomiar przeprowadzimy na poddaszu w domku letniskowym w dwóch identycznych pokojach o powierzchni około 16 m2, gdzie latem jest naprawdę gorąco. Testy przeprowadzimy w odstępach 15-minutowych i sprawdzimy, o ile stopni klimatyzator obniży temperaturę. Rury z klimatyzatorów wyprowadzone są na zewnątrz przez ramę okienną Warmtec Thermoblock Pro. Temperatura w obu pomieszczeniach wynosi około 28 stopni Celsjusza. Pierwszym testowanym urządzeniem jest Warmtec Senja KP26W, przeznaczony do powierzchni 30 m2. Włączamy urządzenie i przeprowadzamy test. Po 15 minutach pracy temperatura obniżyła się do 27 stopni. Po 30 minutach pracy temperatura spadła do 26 stopni. Natomiast po upływie 45 minut temperatura spadła do 24 stopni Celsjusza. Przechodzimy do drugiego pokoju. Tutaj mamy klimatyzator Warmtec Senja KP32W przeznaczony do powierzchni 35 m2. Temperatura w pomieszczeniu wynosi około 28 stopni Celsjusza. Włączamy urządzenie i przeprowadzamy test. Po 15 minutach pracy temperatura obniżyła się do około 26 stopni. Po 30 minutach pracy temperatura obniżyła się do 24 stopni. Natomiast po upływie 45 minut temperatura spadła do 23 stopni Celsjusza. Aby przetestować kolejne urządzenia, wracamy następnego dnia. I tutaj znowu temperatura 28 stopni Celsjusza, chociaż mamy dopiero godzinę 12. Tym razem testujemy klimatyzator Warmtec Morso KP40W do 46 m2. Włączamy urządzenie i przeprowadzamy test. Po upływie 15 minut temperatura spadła do 25 stopni. Wracamy po 30 minutach pracy i na termometrze mamy już 23 stopnie. Ostatni pomiar przeprowadzamy po 45 minutach. Temperatura spadła do 22 stopni Celsjusza. Przechodzimy do drugiego pokoju, gdzie również jest gorąco.
Tutaj testujemy najmocniejsze urządzenie od firmy Warmtec Morso KP53W do 60 m2. Włączamy klimatyzator i przeprowadzamy test. Po upływie 15 minut temperatura spadła do 24 stopni. Po 30 minutach pracy klimatyzator obniżył temperaturę do 22 stopni. Ostatni pomiar przeprowadzimy po 45 minutach. Klimatyzator obniżył temperaturę do 20 stopni Celsjusza.
Podsumowując,
Analizując wyniki, które otrzymaliśmy, można jednoznacznie stwierdzić, że im większej mocy klimatyzator, tym szybciej jest w stanie schłodzić nam pomieszczenie. Odpowiadając na częste pytania, jakiej mocy klimatyzator zakupić, zdecydowanie wybieramy model o większej mocy. Taki klimatyzator szybciej schłodzi pomieszczenie i szybciej się wyłączy, co również przekłada się na mniejsze zużycie energii.